Sztuczka ukłon. Dziś jest ze mną Iga, to jest mój pierwszy odcinek z psem rasy Shiba-inu i pokażemy Wam, w jaki sposób nauczyć sztuczki, jaką jest ukłon. Jest to fajna sztuczka, pomaga psu rozciągnąć obręcz barkową. Dodatkowo pamiętajcie, że nauka każdej umiejętności, każdego zachowania, także sztuczki, wzmacnia Waszą relację i lepiej się poznajecie z Waszym psem. Zatem do dzieła. Naprowadzaj psa dłonią z przysmakiem. W pierwszym kroku będę naprowadzał psa przysmakiem. Wykorzystam kliker do nauki. Czym jest kliker i w jaki sposób z niego korzystać, pokazywaliśmy w jednym odcinku. Link znajdziecie poniżej. Zobaczcie sami. Przygotowuję w dłoni przysmaki. Zamykam dłoń z przysmakami, zachęcam psa, aby zajął pozycję stojącą. Powoli obniżam rękę między jego przednie łapy. Świetnie. Gdy tylko przednie łapy się lekko ugną, zaznaczam to dźwiękiem klikera i nagradzam. Nie oczekuję od psa pełnego ukłonu. Podzieliłem zachowanie na małe kroki i nagradzam te, które doprowadzą mnie do celu. Chodź, Iga. Świetnie, ekstra. Teraz mogliście zauważyć, że Iga już wykonała dużo mocniejszy ruch. Świetnie, super pies. Mhm. Ekstra, fantastycznie. Z powtórki na powtórkę staram się, aby pies wykonał coraz głębszy ruch. Pięknie, Iguś, super, ekstra. W ten sposób trenujcie przez pierwszy tydzień. Nagradzaj mocniejsze ugięcia łap. Tym razem będę oczekiwał, że Iga wykona mocniejszy ruch i łokcie będą coraz bliżej ziemi. Dawaj, Iga. Świetnie. Wykorzystałem kanapę jako przeszkodę, przez co Iga nie może się wycofać i łatwiej mi wyegzekwować mocniejsze ugięcie przednich łap. Pięknie, super. Jak widzieliście, kąt nachylenia przednich łap już się znacznie zmienia. Jest około 45 stopni, czyli łokcie są coraz bliżej ziemi.
Pięknie, brawo, ekstra. Widzieliście tę powtórkę? Teraz Iga już prawie dotknęła łokciami ziemi. Jeżeli będziecie mieli taki efekt na każdej powtórce, możecie zakończyć ten krok.
Dodaj komendę słowną i ograniczaj ilość smakołyków.
W tym kroku będę nagradzał psa za każdym razem, ale raz na jakiś czas będę naprowadzał pustą ręką. Zobaczcie sami. Teraz mam przysmaki. Świetnie, super. W tej powtórce przysmaki przerzucam do drugiej ręki i naprowadzam psa pustą. Iga, chodź. Tak, zobacz. Świetnie. Ale po wykonanym ćwiczeniu zawsze nagradzam psa. Z powtórki na powtórkę i z sesji na sesję staram się naprowadzać psa coraz częściej pustą ręką i coraz rzadziej ręką z przysmakiem. I pamiętajcie, zawsze po kliknięciu, po wykonanym ćwiczeniu nagradzamy psa.
Ogranicz gest.
Ponieważ Iga już prawie za każdym razem jest naprowadzana pustą ręką, mogę dodawać komendę słowną. Komendę dodaję tuż przed pokazaniem gestu. Ukłon. Super pies, świetnie. Z Igą udało się nam osiągnąć już bardzo dużo. Doszliśmy do trzeciego kroku. Ograniczyliśmy smakołyk w naprowadzającej dłoni oraz dodaliśmy komendę słowną. Czwarty etap polega na tym, że staramy się ograniczyć gest, tak aby był coraz subtelniejszy. Napiszcie w komentarzu, jak podobała się Wam nasza sztuczka. Czy nauczyliście już swoje psy ukłonu? Zostawcie nam łapkę w górze na naszym kanale na Facebooku oraz zasubskrybujcie nas na YouTube. Czekajcie na kolejne filmy.
Naprowadzaj psa dłonią z przysmakiem. Nagradzaj mocniejsze ugięcia łap. Dodaj komendę słowną i ograniczaj ilość smakołyków. Ogranicz gest.